Negocjacje nielinearne. Odcinek siedemnasty. Techniki negocjacyjne oparte na efekcie kosztów poniesionych i jak sobie z nimi radzić, czyli jak nie witać się z gąską. Dzień dobry, cześć, witajcie w podcaście o negocjacjach, a dzisiaj trochę o technikach negocjacyjnych. Tak, tak, wiem, mówię, że to tam wiedza sprzed sześćdziesięciu pięciu lat i na emeryturę. No ale mówię również, że techniki negocjacyjne użyte w odpowiednim momencie lub w odpowiednim typie negocjacji mogą działać. Ale ja bardziej chcę dbać o to, żebyście je potrafili rozpoznawać i umieć je neutralizować i zwracać szczególną uwagę, gdzie nasz mózg podpowiada nam złe rozwiązania. Zapraszam. Ja, słuchajcie, nazywam je witanie się z gąską, czyli techniki witamy się z gąską, mm, ponieważ tak, to moje witamy się z gąską, to znacznie łatwiej mi zapamiętać niż ym, efekt kosztów poniesionych, y, to akurat z psychologii. O co chodzi z efektem kosztów poniesionych? Otóż im więcej zainwestujemy pieniędzy, czasu, wysiłku, emocji, tym łatwiej przyjmujemy kolejne ustępstwa tylko po to, żeby skończyć. Bo nam się wydaje, że to skończenie ma jakąś wartość samą w sobie. A w biznesie też często, w, w obszarze zarządzania strategicznego, mówimy o tak zwanym efekcie Concorda. Tak, mam na myśli ten samolot naddźwiękowy pasażerski, francusko-brytyjski, którego budowa, wierzcie mi lub nie, rozpoczęła się w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku. No i szło, szło im całkiem niesamowicie, yy, osiągali gdzieś tam kolejne etapy. Trochę się ten projekt wydłużał, no bo to niełatwe zbudować taki samolot. No i słuchajcie, w międzyczasie wydarzyło się coś, co nazywamy pierwszym kryzysem paliwowym. Ropa zdrażała szalenie, to są lata siedemdziesiąte. Ona drożeje szalen, w szalony sposób. To jest kilkukrotna, kilkunastokrotna podwyżka. Ale jakby ludzie stamtąd zobaczyli, w tej chwili ona kosztuje, to myślę, żeby się złapali za głowę. No i co się nagle okazuje? Nagle okazuje się, że ten samolot, trudno będzie, żeby loty tym samolotem zarabiały, bo bilety będą kosz- musiały kosztować jakieś bajońskie sumy. Większość zainteresowanych firm, słuchajcie, nie, nie, nie rozliczajcie mnie z tego, ale z tego co wiem, w pierwszym preorderze było zamówione chyba trzysta sztuk tego samolotu. No one wszystkie się wycofały, oprócz dwóch, Air France i British Airways, ponieważ oni byli zaangażowani trochę w ten projekt. W sumie chyba kupili albo sześć, albo osiem samolotów. To cała produkcja Concordów na świecie.
Wchodzi w to państwo, no bo projekt rozgrzebany, no szkoda go nie skończyć, bo już zaraz skończymy, no i gdzieś tam to jeszcze trwało kilka lat, jeszcze więcej kosztów dołożyło, no i na końcu wyprodukowano kilka sztuk, które już dzisiaj zresztą nie latają, bo po, po katastrofie na lotnisku w Paryżu wszystkie te samoloty zostały już na zawsze uziemione. Dlaczego to dokończyli? Dlaczego władowali pieniądze w projekt, który, yy, na którym nie dało się zarobić? No bo to jest takie, słuchajcie, mętne podpowiedzenie, że skoro żeśmy tyle wydali, no to, no to wydajmy dalej. I dokończmy, bo to już szkoda, szkoda tych kosztów. I cały właśnie problem polega na tym, że nie szkoda, ale w teorii negocjacji my się nie musimy mm, jakichś kosztów wielkich ponosić. Raczej to, co w witaniu się z gąską ponosimy, to właśnie te koszty na poziomie pewnego wysiłku, zaangażowania, emocji i tak dalej. Ileś tam rzeczy już przenegocjowaliśmy. No i bardzo jesteśmy dużo bardziej skłonni do zgody. Pierwsza z tych technik, brak decyzyjności, czyli tak zwane ograniczone pełnomocnictwo. Negocjujemy, negocjujemy, negocjujemy i nagle dowiadujemy się, no to wszystko super, ale jeszcze to muszę przedstawić prezesowi. No i prezes oczywiście powraca i mówi, no fajnie, fajnie, to wynegocjowaliście dzieci, ale mm, ja jeszcze potrzebuję takiego warunku. No i słuchajcie, oczywiście to się zawsze może zdarzyć, że tak się wydarza. Natomiast w ogóle wpadliście w tą technikę, ponieważ byliście nieprzygotowani do negocjacji i nie zadbaliście o poznanie pełnej listy decydentów. Gdybyście to zrobili, ta technika jest dużo trudniejsza do zastosowania. No ale jak już nawet się wydarzyło, to pamiętajcie, wszędzie tam, gdzie mamy, witamy się z gąską, tam mamy tak zwane suwakowanie. To jest technika obrony, czyli mówimy tak, okej, rozumiemy, faktycznie prezesi czasem mają takie żądania, ale to oznacza, że musimy usiąść do tego stolika jeszcze raz i przenegocjować tą propozycję w kontekście tego dodatkowego oczekiwania. Nigdy się nie zgadzajcie na takie żądania. Nigdy, ponieważ nie wiecie, czy to jest technika, czy faktycznie tak się zdarzyło. Jeśli faktycznie tak się zdarzyło, będzie zrozumienie, że siadamy i renegocjujemy, bo jest nowy parametr. A jeśli to jest technika, to oni mają dokładnie takie samo poczucie kosztów poniesionych jak wy, w związku z tym e, będą chcieli się z tego wycofać. Kolejna taka technika, ostatnie życzenie. E, już mamy prawie wszystko dopięte, ale jeszcze coś. I teraz tak, w negocjacjach jednorazowych wszystkie te techniki, czyli kiedy coś raz albo kupujemy, albo sprzedajemy. Nie wiem, kupujemy samochód, kupujemy meble, kupujemy dom, coś, czego nie będziemy ciągle robili, to możecie stosować tego typu zagrywki, no bo jakie jest ryzyko? Najprawdopodobniej drugi raz na tą osobę nie traficie.
Natomiast w ciągłych nie decydujemy się na tego typu rzeczy, no bo one trochę burzą relacje. No i to ostatnie życzenie, no wszystko dopięliśmy, ale jeszcze jedną rzecz potrzebuję, jeszcze jedną rzecz potrzebuję. Zrobiłem tą dygresję, bo ja często tak robię, kupując samochody. E, jeszcze coś potrzebuję, no i to znowu, co? Okej, rozumiem, że to potrzebujesz, ale warunki, które przed chwilą ustaliliśmy, są bez tego parametru. W związku z tym możemy go brać pod uwagę, ale musimy spojrzeć, jak to wpływa na inne parametry. E, no i próbujcie coś renegocjować. Nawet wtedy, kiedy moglibyście się po prostu zgodzić, to pamiętajcie, że to jest taka zagrywka, gdzie być może coś uda wam się ugrać. Wtedy warto. Wtedy warto. Hmm? Trzecia, pusty portfel. Tu znowu błąd przygotowania to będzie powodował. Będzie takim, wiecie, pre, przyczyn, praprzyczyną tego, że, że to się dzieje, no bo nie zrobiliśmy tego, nie zadbaliśmy o budżet, czyli o zadbanie o to, czy mojego kontrahenta stać na współpracę ze mną, niezależnie czy mamy my coś mu płacić, czy on ma nam coś płacić, ale to jest tak, że, że czasami są jakieś koszty dodatkowe. E, czy stać ich na współpracę z nami? No bo jak to wygląda? To wygląda tak, że przenegocjowaliśmy, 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 już tam ma wszystko ustalone, gdzieś powiem, no tak, no ale ja się w tym budżecie jednak nie zmieszczę. Nie? I znowu ta nadzieja na to, że skoro wy już tyle wydaliście energię, no to będzie wam łatwiej się chociaż na jakieś drobniejsze ustępstwa zgodzić. Mówicie, jasne, rozumiem, taki budżet wchodzi w grę, no to to wcześniej o tym nie mówiliśmy, no to skoro taki budżet, no to ja odpowiem, czy my jesteśmy w stanie, jak jesteśmy w stanie, to w jakim zakresie jesteśmy w stanie to realizować. Czyli znowu przechodzimy do renegocjacji. I dosłownie ten sam efekt co zwykle. Jeśli faktycznie nagle okazało się, że ktoś komuś jakiś budżet ściął, to on albo siądzie do tych negocjacji, albo wam zakomunikuje, że się nie dogadacie, a jeśli jest to zagrywka, to będzie próbował się z niej a, wycofać. Przepraszam, pomyliłem się. To kolejna technika. No, ona jest taka, niektórzy mówią brzydka, nie brzydka. Słuchajcie, ja wychodzę z takiego założenia. Kto z was się nigdy nie pomylił? No, nie ma takiej osoby, wszyscy się mylimy. E, więc faktycznie może się tak zdarzyć, że ktoś się pomylił. I ja się trochę uśmiecham, dlatego że, słuchajcie, no, w tym roku, w tym roku dokon- dokonałem w Excelu, nie żeby gdzieś tam, niezwykle ambitnego obliczenia rabatu. Otóż odjąłem klientowi, klientowi piętnaście procent rabatu, bo przypominam wam, że ja nie tylko zajmuję się prowadzeniem firmy, która uczy negocjacji, ale ponieważ my wyznajemy taką filozofię, że nasi eksperci to muszą być ludzie, którzy są w biznesie cały czas. I nie w swoim tylko, tylko w ogóle. No to ja, ponieważ jestem w tej chwili wiceprezesem browarów, no to tam w trakcie składania jakiejś oferty, tam chciałem zaproponować piętnaście procent rabatu. No i to jest oczywiście, że jak chciałem zrobić komuś piętnaście procent rabatu, to należało napisać formułę weź tą cenę i przemnóż razy zero przecinek siedemdziesiąt pięć. To jest oczywiste, nie? No. No i wysłałem tak te ceny i, i dostaję tam radości, szampany, super, jaka rewelacyjna, uu, ale nie wiedziałem, że nam się... Trochę mnie to zaniepokoiło, bo ja wiedziałem, że to jest oferta okej, ale raczej nie powinna powodować takich radości. No i sprawdzam. No i widzę, że co prawda intencja była osiemdziesiąt pięć, poszło siedemdziesiąt pięć. No i musiałem powiedzieć, że się pomyliłem. I myślę, że każdy z was ma taką historię. Jak sobie z tym radzić? No i znowu tak samo. Suwakowanie, okej, pomyliłeś się, każdy ma prawo się pomylić. Ja też się mylę. Pełna akceptacja do tego. No ale zmieniły się parametry, w związku z tym musimy to renegocjować całość. No i znowu, jeśli faktycznie się pomylił, wie, że musi renegocjować. Jeśli się nie pomylił, będzie próbował się na to, z tego wycofać, no bo on ma dokładnie takie samo poczucie e, e, kosztów poniesionych, jak i, e, jak i my. I słuchajcie, fundament, żeby w ogóle można było stosować tą resztę, to jest ta technika salami, która zmierza do rozbicia kontraktu na kawałki i negocjowania każdego tego kawałka z osobna. Po to właśnie, żebyście nie widzieli całości. I, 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 i stąd suwakowanie, bo tutaj mówimy, ok, chcemy to pociąć na kawałki, czasami to jest nawet mega wygodne. Tyle tylko, że musimy pamiętać, że poprawa parametrów w tym obszarze może oznaczyć pogorszenie parametrów w innym. Albo jakakolwiek inna korelacja, ale to wszystko na siebie wpływa i chciałbym, żebyśmy o tym nie zapominali. Dlatego, że założeniem osoby używającej techniki salami wobec was jest, jest to, że wy utracicie obraz całości. No i zobaczcie, przenegocjujecie jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. W tym siódmym znowu działa ten efekt kosztów poniesionych, czy moje ulubione witanie się z gąską. I co? No i znowu rośnie nam chęć do zaakceptowania i już miejmy to za sobą, miejmy to gotowe. Nie ma czegoś takiego, nie przechodzimy tam, nie dajemy się w to wprowadzić. Pamiętamy, że tutaj cały czas stosujemy suwakowanie i nie tracimy obrazu całości i tak sobie z tym radzimy. Podsumowując, tam gdzie techniki witamy się z gąską, tam nasza akceptacja do tej sytuacji i suwakowanie. I dwie z tych technik, czyli brak decyzyjności i pusty portfel, da się użyć tylko dlatego, że poszliście nieprzygotowani i nie wiecie, jak wygląda układ decyzyjny, czy nie zadaliście tego bardzo ważnego i ukochanego przeze mnie dość długiego pytania, czyli w jaki sposób u was są podejmowane decyzje, kto jest w nie zaangażowany i na czym tym osobom zależy. A drugie, no to budżet. Nie zapytaliście w ogóle, to nie, nie dowiedzieliście się, czy ktoś w ogóle może sobie pozwolić na ten kontrakt, czy oni są do tego przygotowani, czy są świadomi wszystkich kosztów. Hmm?
Jest jeszcze jedna technika taka na końcu, wam powiem, to jest taka, mm, ja ją nazywam na kancelarię prawną, ale to jest po prostu ostatnie życzenie, tylko ma inną formę. Czyli przy-, przychodzi kontrakt i tam jest dodatkowych dziesięć warunków. I znowu suwakujecie, zachowujecie się tak samo. Jak się przed tym bronić? Poproście o kontrakt na początku. Bardzo wam dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Przypominam wam, że wiedza na temat negocjacji i tu w podcaście, i na naszej stronie g b b c kropka p l. Ym, tam już wkrótce i badania dotyczące negocjacji, i wiele artykułów tego dotyczących i, i tam również możecie, do czego zachęcam, zapisać się na szkolenie z negocjacji ni-, nielinearnych, czyli podejścia do negocjacji pochodzącego i opartego o wiedzę z tego wieku, z dwudziestego pierwszego wieku, a nie z połowy wieku minionego. Mm, no i co? Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć. Cześć.